Hej, cześć, witajcie, ja jestem Lisełowy, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jesteśmy z Simsów i Simowie są już wprowadzeni, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, że ich tutaj wprowadzę. To już wprowadzeni i zaczynamy od czego? No to może od dołu. Tutaj sobie, jak widzicie, Max, czy Max? Nie, Karl, Karl sobie pływa i tak. Tutaj jest łazienka. Taka łazieneczka. Tutaj sobie jakieś te, jak widzicie, z hajsem już trochę, bo to on tam na obrazach zrobił. Tutaj jest takie pole, co widzicie to. To jest, że ci simowie sobie mogą tutaj, wiecie, na tym te graffiti robić. Tutaj nie wiem, co tutaj zrobić. I tutaj mi możecie napisać, co w tym małym kąciku mogę zrobić. Zawsze by można tą ścianę przesunąć tutaj, ewentualnie chyba. I tutaj dorobić drzwi gdzieś ten. Ale to się tam by najwyżej pomyślało. Dobra, idziemy teraz na górę, bo tutaj wam już wszystko pokazałem, nie? Na górze, tutaj jest łazienka druga, taka bardziej taka główna. Jest tutaj nasz Klopopleciuch 2.0. Tutaj są Mona Lisa i coś z węglem tam było. Jak to? Ariana Węgiel, tak, Simona Lisa i Arianna Węgiel. To jest taki stoliczek, bo jak wiecie, małe dziecko już jest taki trochę starsze, przepraszam. Małe dziecko już jest takie trochę starsze, tutaj no jak na razie tylko jest to i nic więcej nie ma. Tutaj jest tak, takie coś, jak widzicie, takie coś, coś, coś. Co tu jeszcze? Jeszcze teraz do góry. I tutaj są tylko i wyłącznie pokoje. Znaczy takie ten i jeszcze jest jeden pokój taki inny. Tutaj jest pokój Kasi i nie wiem, dlaczego to jeszcze śpi, skoro tutaj nie śpi. Też jest zbagowane, jak sobie wiecie. Kasi i Karla, bo ten ci rodzice naprawdę są teraz zalatani. Ten jest znowu marudny i zaraz wam pokażę, jakie są ubrania Nataniela. Jego pokój wygląda tak ogólnie. Ten obraz był malowany dla niej, ale ona będzie dla niej jakiś nowy namalujemy, który by sobie tutaj potem wisiał ładnie. Tutaj jest tak. Tutaj są takie dwa obrazy, tak wiszą, nie? I tutaj to wszystko wygląda jak na razie tak. I tutaj jest jeszcze takie małe biurko dla tego Marka. Takie, gdzie sobie może malować.
I powiem wam taką ciekawą historię. Jak już to wszystko zrobiłem, nie? Że w sensie zrobiłem to mieszkanie, postanowiłem ich przebrać. Jak kliknąłem, żeby, wiecie, ten shift i modyfikuj wystwórz sima, to już w sumie kliknę, że jak już wam pokazałem, to mniej więcej gdzieś w tym momencie mi się gra ścięła, tak jak teraz się ścięła. I mi się wyświetlił komunikat, że gra nie działa, trzeba ją zamknąć. Ale nie zapisałem, nie? I no, i musiałem od początku. I dobra, idziemy tutaj wszystkie stroje. To jest od niego ogólny strój. Potem ma taki na imprezę. Tutaj ma do snu. I w ogóle patrzcie, tutaj może być duchem, nie? Więc fajnie, bo dzięki skarpetkom może lewitować. Ja bym tak chciał. Tutaj to ma na imprezę taki strój. Do pływania. I to jest jaki? To jest na zimną, to jest, pominąłem ten, na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. I on jest tutaj, jaki on jest rezolutny. A i właśnie, to mi się nie zapisało od tego momentu, kiedy on się urodził. Znaczy, jak on się urodził, to tam podaję, że to zapisałem. Nie, ona go drugi raz musiała rodzić, tak. Od momentu tamtego nagrania i ona go drugi raz urodziła. Ale raczej się nie zmienił, nie? Tam jakoś mocno nie odstaje. Jestem w ogóle ciekaw, jak ona będzie wyglądała. Jak będzie... No ale ja chcę tylko zobaczyć, co tam pisze, nie? To jest chyba nastolatek tam jest. Dobra, ale zaraz zobaczymy wszystko. I jestem ciekawy, czy ona sobie może dorabiać jako nastolatka. I czy będę miał jakiś nowy dodatek w najbliższym czasie, to raczej nie. Jeśli chodzi o to, czy będę miał jakiś dodatek, to raczej nie. Co to jest? Chyba co się dzieje. Czy ty taka wystraszona byłaś? Czy cię smutne dziecko przestraszyło? Rozgniewani, zmęczeni. Wpadnij w histerię. Oglądaj. Tak, oglądaj dziecko. Nie, bo jakby tak wszyscy będziecie...
No masz szczęście. Przepraszam, ale się na krześle tym obracam, bo jakoś niewygodnie mi jest. Masz szczęście, że go poszłeś położyć, bo jakoś do tego dzieciaka po prostu nie mam sił, nie? Chciałem kolejny ten, nie mam sił. I się cieszę, bo jak wiecie, jak oni już dorosną te dzieci, nie? To bo mi najbardziej właśnie zależy też na tym, żeby... Ja bym w końcu chciał zobaczyć u siebie takie, jak to drzewo jest takie rozrośnięte. Bo ja zazwyczaj do tej pory, jak teraz powinienem zakończyć grę, ale nie zakończę, bo jestem fajnym człowiekiem. Ty tam go kładziesz? O Jezu, jaka pedofilia, ogląda go jak śpi. <laughs> Max, jak ty go obudzisz, ja cię... Mark, jak ty go obudzisz, to ja cię chyba zjem. A i właśnie ona dla niego chyba... Ona się na niego złościła i ona dla niego pokój zategowała. Wait. Jak jest zablokowane, to niech se tam jest. A i właśnie tutaj jest jeszcze ten nasz głośniczek, nie? I to mieszkanie, ono wygląda tak, jak wyglądało za pierwszym razem. Bo tam mówiłem, że mi się to ścięło i wygląda tak samo. Tylko z tym lustrem, nie pamiętam. Ale chyba tak, chyba było takie samo to lustro. Znowu widzę, że myję ręce tutaj zamiast myć je tutaj, nie? No tak, patrzę. Dobry pomysł, idź skorzystać i od razu wykąp się. A ja mam zapytanie, czy tutaj można małe dzieci kąpać? Nie, małe dzieci tylko w wannie. I właśnie ja chciałem zobaczyć, jak to tutaj działa. Omaluj iluzję optyczną. Tak, przepraszam, ja się na tym krześle kręcę i ono się tak ten... Szybko idź to maluj tą iluzję optyczną. Jezu, zanim on zleciał, to kilka minut minęło. O Boże, ale się rozpsikało, no ty. Nie wolno tak psikać, tak nieładnie.
O, fajnie, że przyszłaś. Szczerze, to wygląda tak, jakby ty miał się tutaj... W sensie, że ta prama ci dała tak... A masz zadanie domowe zrobione? A nie przyniosłeś żadnego. No fakt. Co się z tym muralem stało? Coś też było chyba taśma, nie? No, nie wiem, o co chodzi. Co ty tutaj? Wow, to chyba będzie coś trudnego. O, fajnie, bo ty tutaj to myjesz. Dupa, nie to łóżko. A nie, to dobra, zdrzemnij się. Dlaczego ona została sobie jakoś do studni?
Dobra, ten się śpi, to wszystko. Mark zaraz idzie do roboty. Znaczy, mówię do roboty, bo ja pochodzę, jakby ktoś nie ten, to ja pochodzę ze Śląska i tam siedząc do pracy mówi się do roboty. I przepraszam, to takie przyzwyczajenie, więc... No, proszę nie krytykujcie za to. Czy go trochę naprawia, czy... Dobra, naprawia się, bo już myślałem, że coś tego. I za 3, 2, 1. Idziesz do pracy. Gdzie ty idziesz cały czas, kobieto? On coś śpiącego się tuli do snu. Nie śpię te takie rzeczy. O nie, mały się spierdział. Dobra, to wiesz co? Idź na dół, nie? No dobra, idź. Zdrzemnij się. Dobra. Idź się zdrzemnąć i jak będą spać, ty śpisz? Zaraz młody stanie i będzie ci dar. Dobra, wstanęłaś. Nie wiem, czy mówisz to, nie wstałaś. No dobra, weź szybko. Idź gotuj, szybko, szybko, gotuj, szybko. Szybko gotuj, co tu gotować? Nie wiem, makaron z serem. Na przyjęcie, bo masz mało czasu, szybko. I to gotuj, szybko, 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 zanim młody śpi. Co ci dzwoni? No nie wiem, nie mogę. Co, nie idziesz do pracy, dzisiaj masz wolne z powodów rodzinnych. Bo dzieckiem się trzeba zająć.
No to da się tak? <gasps> Jezu, ja myślałem, że coś tłukę tutaj. Przecież wy... Co patrzysz przez okno, się patrzysz. Fajne widoki w sumie. Zaraz kolejny level gotowania zapewne. No. Więc jest spoczko. Boże, mam nadzieję, że ten odcinek będzie płynny, bo on mi się tak podoba teraz, ten odcinek. Znaczy, podoba mi się w sensie, że podoba mi się, jak go nagrywam. Fajnie. Ten już zaraz wstanie, więc... Tutaj na pewno coś do lodówki dałem, a nie pod lodówkę. A jeszcze nie mam tego specjalnego kosza, więc dobra. Fajnie, bo ten jakoś tak długo śpi. Spoczko. No to paru brzuszki, tylko wiesz. O, fajnie, bo idziesz myć. To już zaraz się pewnie obudzisz, nie? Albo w sumie zaraz już przestanę do niego czuć taką nienawiść. Teraz nie przez nagrywanie. Bo ogólnie przed nagrywaniem czułem do niego taką, wiecie, taką nienawiść, nie? Przez niego. Ten tak wszystko jest źle. Fajnie, bo to też jest regał, nie? Dobra, co ty potrzebujesz? To będzie to, kurde.
Ale jeszcze gdzie ty pójdziesz, żeby się rozbraniał, gdzie w ogóle coś zniszczone. Najgorzej jak się wszystkie sprzęty zaczną buntować. Jestem ciekawy, czy będzie raczej działo, nie? A tu jest jakaś plama, dobra. Jak on się obudzi, to znowu będzie zalatanie. Szybciej pochwal go. Teraz jest fajnie, jak oni mają ten... O, dobra, Mark przyszedł. I ty też. No, idź na telewizor. Stop, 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 bo mi czas zaraz zabraknie. Oglądaj kanał. No coś się zdrzemnąć, jak poszła się zdrzemnąć. Też idź zdrzemnąć, żeby ci się ta energia trochę do góry wbiła. Tun, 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 tun. I zaraz mi wstanie będzie. Jeszcze. Dobra. Idziesz do góry szybko. Szybko, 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 szybko. Znaczy, bo czymś tam wrzeszczy. Spoko, masz super mamę i... To... Wybierz sobie, że go się nie lubi. Ale jesteś zmazane, to się tak kołdrą mazała, trzeba to łóżko wymienić w końcu. Jezu, idzie, zanim jeszcze ten smród tak leci.
Jestem ciekawy, czy to nie ma sufitu ten, czy to po prostu gra sobie tak to zrobiła. To chyba po prostu sufitu nie ma, nie? Jak ktoś stoi tutaj, to wiecie, może być takim... O, ja sobie tam zajrzę, nie? I potem jeszcze spadnie tam do... Ale pikselozy dostałem. Masakra, ale ten mod jest spikselozowany. Że czekajcie, bo miałem jakieś takie wrażenie, że to jakaś taka smutna muzyka poleciała, jakieś kogoś. Nie, bo mam wrażenie, że jakby ktoś tutaj umierał czy coś. No jak ten, to zaraz. No tylko potrzebujesz gier wideo. Jezu Chryste mały! Co ty się z kibl... Idź po niego, bo on się z kiblem bawi. Znaczy fajnie, że się z kiblem bawi, ale nie fajnie, bo on się ubył, bo będzie sobie śmierdział. Znaczy to jest fajny kibel i on chyba jak się nie śmierdzi, ale... Nie, lepiej nie, to może się źle skończyć. No zaraz będzie żar i potem co? Idź się zdrzemnić, a nie siedzisz jak jakiś debil. Jedz ładnie, mały, nie wiadomo kto. Ty oglądasz ten telewizor czy nie? Aha, znaczy teraz.
Przepraszam was, ale jestem trochę odchorowany. Dobra, zaraz już zakończę ten odcinek. Tutaj się coś naprawdę wygięło. I Jezu, to mamy już to mam... Nie, sorry, jeszcze chwila. No i to się nie śmierdzi. To jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz. Dobra, jest potrzebny kosz. To się kupi kosz. Zrobiła się chyba najgorsza rzecz. Czekajcie. Jakoś mi się gra zacięła. Sobie ją zapiszę, nie? Żeby potem nie było, to się nie zapisało. Znaczy teraz mi się nagrania nagrywają na inny dysk, co powinno trochę odciążyć ten, na który nagrywam, ale to dalej nie zmienia faktu, że potrzebuję nowego komputera i koniecznej aktualizacji, o której mi się dobrze, że mi się to teraz nie przypomniało, którą muszę na ten komputer zrobić. I jak zakupię ten kosz, to już zakończę ten odcinek. Wiecie, tak żeby było, nie? Dobra, załadowało mi się, więc nie to. No to się... Ja myślałem, żeby kupić na razie jeden z tych. Jakby z tych na razie nie. Beczkę kupimy. Beczkę śmiechu. Dobra ludzie, dziękuję, że byliście na tym odcinku i cześć!